Cześć, siemanko, z tej strony matiboro i w tym odcinku opowiem Wam, co zrobić, aby móc mieć swój podpis na broniach, na skinach z Counter-Strike'a dwa i zapraszam do oglądania. Pierwsza droga jest dość trudna, ponieważ aby mieć swój podpis na broni, no trzeba mieć swoją naklejkę w grze, a żeby to zrobić, trzeba awansować na majora. Jak awansować na majora? Trzeba grindować punkty V R S, czyli dostawać się do różnych, czy to online'owych, czy to lanowych eventów za pomocą otwartych kwalifikacji. No i potem liczyć na to, że tych punktów nam wystarczy, żeby awansować na majora. Jednakże jest to bardzo ciężka i długotrwała droga, która no niekoniecznie musi się zakończyć sukcesem, ale co jeśli chcemy mieć taki swój podpis, a no nie jesteśmy wybitnymi graczami? Czy da się to jakoś obejść? Odpowiedź brzmi tak. Tak jak widzicie, ja swój podpis na kałaszku mam. Mam tutaj bardzo ładnie napisane matiboro i pokażę Ci w tym odcinku, jak możesz zrobić coś takiego na dowolnej innej broni. To zacznijmy może od tego, z czego składa się mój podpis, właśnie ten, który tutaj widzicie na tym kałaszku. Jest to podpis składający się z kilku naklejek, które układają się w napis matiboro. Jest to bardzo odkrywcze, ale tak, możemy tą metodą zrobić naprawdę bardzo wiele, możemy stworzyć bardzo wiele słów, ale mamy pewien limit, mamy limit do pięciu naklejek nałożonych na broń, więc musimy tak szukać naklejek, aby po prostu zmieściły nam się na broń. W moim wypadku no jest tutaj na, ma, napis matiboro, ale na końcu jest naklejka Borosa, który, no tego S no nie ma u mnie w niku, więc jakby musiałem go zakryć, wybrałem sobie taką naklejeczkę do zakrycia. Ale jak widzicie, tutaj mam oprócz naklejki Borosa mam jeszcze dwie inne naklejki. A przynajmniej nie wiem, czy widzicie, że to są dwie naklejki, ale to są dwie jeszcze inne naklejki. No i oprócz tego Tero yy, z petkiem. Jest to Max, z którego udało mi się wziąć literki M A, i Tizian, od którego wziąłem T I. I tak oto to wygląda. A jak miałoby wyglądać nałożenie tych naklejek, tak aby to miało ręce i nogi i wyglądało ładnie i schludnie? Już Ci albo Wam pokazuję. No to tak, próbujemy zrobić to na M cztery cztery magazynek polimerowy. Zrobimy sobie, mam tutaj trochę naklejek kupionych, zresztą sami zobaczycie niedługo dlaczego. Stworzymy sobie najpierw no, mój podpis. Mój podpis akurat no, robimy od lewej do prawej, robimy to w taki sposób. Mamy Maxa. Wybieramy sobie na początku, gdzie chcę mieć w ogóle ten podpis, bo mogę mieć na przykład tutaj, ale chciałem zobaczyć, czy to widać. Tu, hmm. Może bardziej na lufie. No to zróbmy, nie, bo ręka zasłania. To nie, to, to, to weźmy na przykład tutaj, może zacznijmy, co?
No też nie widać go, jak jest w taki sposób, to może zróbmy bardziej tutaj. Zobaczmy, czy to widać. Czy się nie odgina za bardzo? Nie, teraz jest ok. Ok, więc robimy tu, chociaż może trochę niżej, delikatnie niżej damy. Ok, cyk. Możemy sobie sprawdzić też, jak będzie, gdybyśmy trochę zmazali, yy, w sensie zmazali. Trochę zdrapali tą naklejkę, trochę ją możemy obdrapać, aby nie była jakaś idealna, tak? Zależy nam tylko na napisie. Potwierdzamy pozycję i używamy pierwszej naklejeczki. Następnie, jak już mamy naszą M-kę, to nalepimy sobie kolejną naklejeczkę. No w tym wypadku bierzemy sobie Tiziana. I teraz lubię sobie zoomować to trochę, ze względu na to, że ja akurat lubię być dokładny w tym, jak naklejam swoje naklejeczki. Lubię jednak, żeby nie było jakichś prześwitów, żeby to było widać jednak, że to jest mój podpis, więc to robimy w taki sposób, powiedzmy. To możemy też Tiziana trochę zdrapać, aby tej Antwerpii nie było aż tak widać. Jest ok, jest ok. No i potwierdzamy, używamy naklejeczki. Przechodzimy do kolejnej, czyli do Borosa, czy no jedna z prostszych naklejek akurat no w tym wypadku. Yy, robimy sobie zoomik. No tutaj chcemy, żeby B zakryło Z. Możemy całkiem zmazać, bo to jest właśnie, to, to, to jest naklejka z Paryża, jeśli dobrze pamiętam. Paris, tak. Yy, więc możemy całą ją zdrapać. Pyk. Nie mamy tutaj te, yy, podpisu z jakiego to turnieju. Tym dla nas chyba lepiej. I super. I mamy teraz Matiboros, ale chcemy to S zakryć, dlatego wykorzystamy wykorzystamy do tego jeden z takich, z takich zapychaczy, że tak to ujmę. Weźmy na przykład no to P G L Copenhagen na przykład. To P G L Copenhagen bierzemy oczywiście głównie po to, żeby zakryć naszą S-kę. Tylko tak, też weźmy sobie zooma, zobaczmy, czy, czy jest dobrze. Zobaczmy, jakby to wyglądało. I co? I git, mamy to. Potwierdzamy, używamy i mamy naszą M-kę, magazynek polimerowy.
z podpisem Matiboro. Te M cztery A cztery z moim podpisem może być Twoje. Wystarczy, że zostawisz komentarz, a w komentarzu napiszesz, jakich naklejek musisz użyć do stworzenia swojego niku na broni oraz czy jest to w ogóle wykonalne, bo może nie jest to wykonalne, to tak czy siak możesz nagrać regułę i zrobić na przykład z sześciu czy siedmiu naklejek. Zapraszam do zabawy w komentarzach, a ja wybiorę sobie jedną osobę, którą poproszę o trading i do niej trafi ta emeczka za tydzień. No bo ma trade bana za nałożenie naklejek, jeśli się nie mylę. Dobra. Mój nick może wydawać się prosty w zrobieniu, dlatego uznałem, że no tak to nie może się skończyć, więc stworzymy jeszcze parę innych broni. Ja je zaproponuję kreatorom, których niki utworzę. Jestem ciekaw, czy zaakceptują. Pierwszy z nich trafi do Cherego, którego zrobię na dwa sposoby, bo pokażę Wam, że oprócz tego, że można zrobić Matiboro w jeden sposób, można zrobić też, ułożyć naklejki w sposób inny. E, więc tak, potrzebujemy, zaczniemy od Y. Mm, od Y. Nie od Y, przepraszam. Zaczniemy od R. Ten famas będzie dla mojego dobrego kolegi Cherego, którego pozdrawiam i mam nadzieję, że Cherry przyjmie tego famasika. Nick Cherego w sumie też jest dosyć prosty w stworzeniu, ale zrobimy go na bardzo fajnym skinie. Miał trzydzieści sześć, bo Cherry to kot, jeżeli chodzi o komentowanie gier. Mam nadzieję, że spodoba mu się to nawiązanie. I teraz tak. Myślę, że gdzieś tutaj moglibyśmy to zrobić. I tak, zdrapiemy, cyk. Pierwsza naklejeczka już jest. I teraz nalepimy kolejną naklejkę. Tak, zabrakło mi jednej, jednej naklejeczki, którą właśnie już naklejam. Chodzi oczywiście o naklejkę przedstawiającą literkę H. I teraz tak. Żeby to, musimy to tak zrobić. Tu nie ma plusika, ojeja. To niedobrze, to muszę się bardzo postarać, żeby to miało ręce i nogi. Okej. Czy nie za bardzo nachodzi? Boję się, że za bardzo nachodzi. No nie, jest dobrze. I mamy Rikecha na... Yy... Też ciekawie wygląda obdrapanie tego. Okej, dobra, potwierdzam pozycję, naklejamy, pyk. I teraz oczywiście naklejamy jeszcze literkę C i w tym wypadku to będzie J D C i to będzie J D C. Mm. Chociaż nie mogę go dać niżej.
O kurczę, no zobaczcie, jakie mam problemy tutaj, żeby to dobrze wyglądało, ale myślę, że może tak, o, cyk, cyk. Okej, okej, potwierdzamy, używamy naklejeczki i teraz yy, znowu najważniejsza rzecz, czyli no nalepimy coś, żeby zamazać tutaj nasze nieudane twory. Wybieram kurkę defującą, chociaż może nie kurkę, może coś innego. Tak chyba jest dobrze. No i zobaczcie sami, tutaj mamy piękny skinek dla Cherry'ego, podpisany Cherry. Tak o, widać tutaj to Cherry, więc panie Cherry Czopek, proszę się zgłosić po odbiór. Pana Miał trzydzieści sześć czeka. Drugi skin dla Cherry'ego będzie. Mm, już tylko tak. Tak, zaczniemy od Choppera. Zrobimy to na M cztery E cztery komputer główny, ze względu na to, że Cherry też jest mózgiem, w sensie mózgiem, jest, y, ma wybitny umysł taktyczny, jak i y, przygotowanie po prostu względem map. Tego myślę, że zasługuje na to. Zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. Chop. Tym razem robimy właśnie znowu w prawą stronę, dlatego też będą inne naklejeczki. Zaczynamy od Choppera, następnie przechodzimy do Aircasta. Może za bardzo pod kątem. Ok, dobra, potwierdzimy Aircasta i jedziemy dalej. Rain, żeby było jeszcze jedno R. Cyk. No i dodajemy na końcu Y od Yekindara. Myślę, że Cherry będzie zadowolony z tego. No a to wszystko. Mam nadzieję, że się uda to ładnie złożyć. Zobaczmy. Tak, jako że Cherry ma piękną piosenkę w stylu takim retro gamingowym odnośnie map, to dajemy tutaj takiego retrotero. Proszę bardzo, jak to pięknie wygląda. Panie Cherry, drugi skinek do odebrania. Zapraszam do kontaktu w D M-ach. Lecimy dalej. Chciałbym zrobić jeszcze skina dla siebie, który też będzie właśnie od lewej do prawej, od prawej do lewej, tak jest. Dobra, tylko musimy zacząć od Elektro. Ja to sobie zrobię na może jakimś skinie, którego używam sam, może na przykład na, na rewolwerze, bo lubię ten rewolwer, ok.
Kurczę, ale to ładnie wygląda. Tylko nie, może nie na takim tym, ale pięknie te naklejki ze StarLaddera wyglądają. Zaczniemy od Lekro, bo jest e, końcówka Ro. Użyjemy Crimbo, żeby zrobić Boro. Teraz musimy zrobić Mati. Tu niestety się pojawia problem, bo wiem już sam, że nie jestem w stanie tego skończyć tak, jakbym chciał. Tego, że nie ma chyba zawodnika, który, który ma końcówkę. Okej, cofam. Jest jeden zawodnik, który ma końcówkę na T I swojego niku, ale niestety ta naklejka w ogóle nie przypomina i na końcu, więc no zdecydowałem się jej nie brać, dlatego jest jak jest. Wykorzystamy sobie Sanjiego. Okej, w ten sposób używamy naklejeczki. Quickart, Kickart, nawet nie będę go zdrapywał za bardzo, oraz Dima. Dima, który ma bardzo ładne M A. To jest piąta naklejeczka. Hmm. Fajnie się zdrapuje. A niestety nie będę jej też zdrapywał ze względu na to, że jeżeli ją zdrapię, to będzie widać pozostałe napisy, więc zostawmy to tak. Hmm, jeszcze zobaczę, jak to wygląda. Dima Tiboro. Powiedzmy, niech tak też będzie. Będę grał tym rewolwerem, mimo tego, że nie do końca mi się uda. <laughs> Okej, ale przechodzimy do kolejnego skina, którego zrobimy. Zrobimy tym razem Galila Niszczyciela. Zgadnijcie dla kogo. Saju. I to będzie tak. Wykorzystamy S K. Tylko zobaczmy, gdzie to umieścić. Więc zróbmy może tu. Tak, to będzie świetne miejsce. Zdrapiemy sobie na maksa Sonda Younga i lecimy dalej. Naklejamy teraz literkę A. Tak, wykorzystamy sobie literkę A od Annihilationa. Pyk, potwierdzamy, cyk. Teraz nakleimy J D C. Tylko chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ok. Może być tak zdrapane trochę. I na końcu nakleimy uwaga, bo, te, bo to, na to wpadłem też niedawno, że to jest też Sposób, jaki możecie wykorzystać do tworzenia swoich naklejek, swoich podpisów, no jest to odwrócenie tak naprawdę literek. I tu mieliśmy Kyksana z N-ką na końcu, ale wykorzystamy go jako U w Saju. I wykonanie wygląda w ten sposób. Tak o. Wygląda to moim zdaniem dobrze. Nawet chyba zrobimy też zdrapanie. Pyk. I na to wszystko nalepimy co? Odznakę może taką operacji? Nie, ona nie pasuje tutaj, nie? Chociaż daje to, to jakiś taki vibe fajny do tego. Do tego Galilka. Dobra, niech będzie. Panie Zaju, skin dla pana. Pozdro. Napiszę, napisałem na Instagramie jak coś, że takiego skina mam dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Ostatni skin, jaki dzisiaj zrobimy, to będzie skin dla wyjątkowego streamera, komentatora i osoby po prostu w polskim C S-ie, który tworzył historię polskiego C S-a, komentując mecze Virtus Pro, dzięki któremu sam tak naprawdę zacząłem komentować, bo to on sprawił, że chciałem po prostu to robić. Jest to Izak, który był dla mnie bardzo dużą inspiracją i teraz właśnie się zastanawiam, jak ja to zrobię. Najpierw zobaczmy w ogóle, jak wygląda C Z. Ok, czyli no jak będzie inspektował C Z, to będzie to widział. Dobra. Jako że tu mamy Izaka, no wiadomo, potężny zawodnik. No ale nie będziemy szli na łatwiznę i nie damy Izakowi Isaka, tylko zrobimy z tego Izaka. Mamy Liaza i Liaza zmienimy w Zetkę. Czy jest to zadowalające? Moim zdaniem Moim zdaniem tak. Dobra, lecimy dalej. Mamy Iz, nalepiamy kolejną naklejeczkę, nalepiamy Acora, żeby zrobić A. To nie będzie takie proste, żeby to zrobić ładnie, ale zrobimy to może w ten sposób. Cyk. I teraz zostało nam naklejenie literki K jak krat. Ok, myślę, że tak będzie ok, tak będzie git. Potwierdzamy pozycję. I dodatkowo, co by tu nalepić? To będzie idealna naklejka dla Izaka.
Robocik, to on jest po prostu robotem. Oczywiście nie będę mówił, że Izak jest botem, bo tak nie jest. Mamy też taki fajny efekt tego brokatu. On w ogóle przenika przez naklejki, to jest bardzo ciekawe. Ale mamy tutaj Izak. Mógłbym w sumie zrobić Izako, ale zrobiłem Izak. Z robocikiem C Z K również jest dla pana Piotra. Zapraszam o, po, po, po odbiór. Więc tak mniej więcej wygląda tworzenie swoich podpisów albo czyichś podpisów w C S dwa za pomocą naklejek. Mam nadzieję, że ten film był na tyle ciekawy, że Ci się spodobał, albo dowiedziałeś się czegoś nowego. Przy okazji, jeżeli masz problem ze znajdowaniem naklejek do tworzenia podpisów, możesz zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wchodzisz w rynek społeczności, wchodzisz w grę Counter-Strike dwa, następnie wyszukiwanie zaawansowane i potem patrzysz na autografy zawodników i tam zaczynasz sobie dobierać od pierwszych lub ostatnich literek, które są do twojego niku. Jak na przykład twój nick to jest powiedzmy Gonzo, powiedzmy. No to możesz sobie, jak rozwinie ci się lista zawodników, możesz kliknąć sobie G i wtedy cię przeniesie na zawodników na literę G. Możesz poszukać kogoś, kto ma tylko literę G na początku, możesz zobaczyć, czy jest powiedzmy G O albo G O Z. Następnie sprawdzasz, o ile są oczywiście takie naklejki, jeżeli są. Możesz zaznaczyć przy okazji rodzaj w tym wyszukiwaniu na naklejki, żeby nie pokazywać ci się bronie z naklejkami tego zawodnika. I jeżeli Ci się spodoba też sam podpis, który możesz zbadać w grze, żeby zobaczyć, czy jest on wystarczająco podobny do napisu, który chcesz stworzyć, bo na przykład Chopper napisał też swój nick cyrylicą, to znaczy podpisał się cyrylicą w, na jednym z majorów, więc y, trzeba na to po prostu czasami uważać. Jak już masz jedną literkę, to możesz tworzyć kolejną i tak samo możesz sobie spojrzeć, jak powiedzmy na zawodników, którzy mają literę O, albo Oz, albo Ozmo, różnie bywa. Patrzysz po prostu na początek i próbujesz coś z tego wykombinować. Jeżeli jesteś bardziej leniwy i chcesz stworzyć to w bardzo szybki sposób, to również jest na to sposób. Są strony na przykład text to sticker albo inne strony związane z naklejkami, które dadzą Ci po prostu opcję wpisania swojego niku albo danego słowa, a one postarają się przeszukać naklejki, które są Ci potrzebne i powiedzą też, jaka jest cena mniej więcej za te naklejki. Ale one też nie działają idealnie, ja bardziej ufam sobie niż tym stronom i jeżeli powiedzmy wbijemy tysiąc subskrypcji do końca wakacji, tak myślę, do końca wakacji, jeżeli wbijemy tysiąc subskrypcji, to każdy sub będzie mógł poprosić o to, żeby mu stworzył zestaw naklejek do, do swojego niku, ale to oczywiście po kontakcie na Discordzie, na którego zapraszam. A teraz zostaw lajka, suba z dzwoneczkiem i kliknij w ten link. To znaczy, to nie jest link, to jest odcinek, który Ci się spodoba, bo jest dobry, bo go stworzyłem.
Miłego dnia.